No tak mam takie wrażenie, że już się trochę wyczerpała ta formuła.
No przede wszystkim, Iwonko, twój rozmówca, ja teraz jestem innym rozmówcą, innym Tomkiem jestem niż byłem pięć lat temu.
Tak. Absolutnie. Absolutnie. Nazywam się Iwona Majewska-Opiełka.
A ja nazywam się Tomek Kniat. Witaj w naszym podcaście.
Żyjmy coraz lepiej. Robimy to, bo wierzę, że możemy żyć coraz lepiej. Każdy dzień może być coraz lepszy.
A ja wiem, bo tysiące odcinków, tysiące słuchaczy, sam się przekonałem, jak to dobrze działa i dlatego wspomagam to działanie i zapraszam Ciebie do wspomagania przez Patronite.
To zaczynamy, tak?
Tak?
Dzień dobry, Tomeczku.
Dzisiaj pani zaczyna. Dzień dobry, Iwonko.
Dzień dobry. Wiesz, tak, takie pytanie mam do ciebie. Na skali od jednego do pięciu.
Okej.
Jak bardzo zależy ci na tym, żebyśmy dalej prowadzili ten podcast?
Na pewno na pięć, ale na skali od jednego do dziesięciu.
Na pięć. Aha. No dobra, to przełóż to na skalę od jednego do pięciu.
Matematyka dwa i pół.
Dwa i pół.
Dwa i pół to, to znaczy, że, że równie bardzo bym się cieszył z kontynuowania, jak i zamknięcia tego, co zrobiliśmy.
A co to znaczy tak opisowo, gdybyś mi powiedział? Mhm. Mhm. No to wiesz, bo u mnie to jest na jeden. Ta wola i chęć prowadzenia dalej podcastu jest jeden.
Aż jeden.
Aż jeden na skali od jednego do pięciu. No może tak by trochę do tych dwóch dochodziło. W związku z tym mam dla ciebie propozycję, żeby to był nasz ostatni odcinek podcastowy.
Już, już chyba czuję. Och, pana Fronczewskiego, piosenka śpiewana między innymi przez pana Fronczewskiego i przez pana Fogga się mi przypomina.
To ostatnia niedziela.
Tak. Ale się nie rozstaniemy.
No tak, bo, bo my to nagry- nagrywamy w niedzielę. No nie, nie rozstaniemy się, bo po pierwsze ja sobie nie wyobrażam, żebyśmy się nie spotykali i nie rozmawiali, tak jak rozmawiamy i przed tymi odcinkami, i w czasie tych odcinków. Ja po prostu bardzo sobie cenię te nasze rozmowy, niezależnie od tego, czy one idą gdzieś dalej w eter, czy nie. To dla mnie to jest wielka wartość i, i bardzo bym chciała, żeby to było. No ale to jest prosta sprawa.
Tak.
Możemy to y, kontynuować. No poza tym w ogóle, no, Jesteśmy dość, dość blisko, więc na pewno nie jeszcze nie raz będziemy się mogli spotkać. A poza tym również, jeśli na przykład okaże się, bo to jest cenna propozycja, o której ty mówiłeś.
No i jakby, bo, bo trochę mamy mniej pasji, czy dużo mniej mamy pasji do, do tych rozmów nagrywanych i tematów zdecydowanie jest coraz mniej w Kajeciku,
Tak. No zaraz o tym porozmawiamy, dlaczego tej pasji nie.
ale jakby, jakby były tematy, na które jest potrzeba.
Tak.
Jakby były sugestie, pytania, to zapraszamy i chętnie ponagrywamy sobie, ja bardzo chętnie sobie nagram kolejną rozmowę, czy kolejną rozmowę.
Tak. Więc umówmy się, kochani nasi słuchacze, że jeżeli będziecie mieli naprawdę jakieś ciekawe propozycje, jakieś tematy, które chcielibyście, żebyśmy pogadali, to to sygnalizujcie to. Albo tutaj pod tym naszym y, podcastem, albo gdzieś u mnie na stronie na Facebooku, albo u Tomka na stronie na Facebooku, tak żeby to do nas dotarło. No i wtedy od czasu do czasu zrobimy tutaj jakąś taką podcastową rozmowę. Natomiast póki co, no to jest to właśnie nasz ostatni odcinek w cyklu podcastu Żyjmy Coraz Lepiej. No cóż, ja może powiem, dlaczego ja tak nie czuję już takiej pasji do robienia tego. No trochę to nie spełniło jednak moich oczekiwań. Nie wiem, jak to jest u ciebie z tymi oczekiwaniami. No bo kiedy żeśmy to zaczynali, pamiętasz, obiecywali, znaczy obiecywaliśmy sobie, mieliśmy taką nadzieję, że to będą takie tłumy, które będą dzięki temu lepiej żyły i że to będzie takie zainteresowanie i że ludzie się tak będą... Pamiętasz? Tak żeśmy...
Tak. Pamiętam, znaczy, wiesz, może celem dla mnie nie była ilość słuchaczy. Moim celem yy, było, żeby dołożyć się do tego, co ty robisz.
Mhm.
Yy, zdecydowanie to była moja główna motywacja i mam wrażenie, że, że dołożyłem się w taki czy w inny sposób do tego, co ty, co ty robisz.
Ach, absolutnie, bardzo ci dziękuję, bardzo się mocno dołożyłeś.
Także dla mnie ten cel został spełniony.
No tak, bardzo ci bardzo dziękuję. Natomiast moim celem było, nie ulega wątpliwości, to, żeby to trafiło do, do większej liczby ludzi. I nowy rodzaj, nowy kanał tego, tego podcastu, nowa forma też.
Wtedy to było coś nowego. Od tego czasu same podcasty się zmieniły w ogóle, cała branża.
Absolutnie, absolutnie. My byliśmy, tak prawdę powiedziawszy, jeden z pierwszych podcastów, bo ile to już lat, Tomek, no ponad tysiąc odcinków. Myśmy to zaczęli robić chyba w dwa tysiące dziewiętnastym roku, albo nawet pięć lat.
Tak, tak, jakieś pięć lat. Pięć lat z hakiem.
Więc to jest pięć lat, to naprawdę
To i już dochodzimy do tego okresu, co, tego czasu, co, co Statystyczne małżeństwa już zaczynają mieć problemy w tym.
A my nie mamy.
A my nie.
<laughs> No właśnie. Ale to, to jest tyle, to jest właśnie tyle czasu, więc też trzeba sobie tutaj oddać, że no byliśmy na pewno, na pewno tutaj w, gdzieś tak w, w awangardzie, gdzieś na początku tego, te, tego robienia tych podcastów, na pewno jeśli chodzi o tę tematykę.
Tak.
To byliśmy pierwsi. No tak, ale widzisz, ja myślałam, że tych ludzi będzie więcej. Ja myślałam, że będą radośniej do tego podchodzić, że będzie, będą te komentarze, że będą tematy, że się stworzy taka społeczność wokół tego, która, która no, będzie, będzie żyła tym wszystkim.
A ja jestem, wiesz co, zauroczony tym gronem ludzi, którzy nas słuchają. Ty, nie, no nazywajmy rzeczy po imieniu. Tym gronem pań, które nas słuchają i jak widzę.
Są też panowie.
Ale ja ich nie dostrzegam.
Pana Adama nie dostrzegasz na przykład?
Mówię ci szczerze, że nie, no to tylko pokazuję moje filtry.
Okej.
I piękny dowód. I to jak słyszę, że twoje treści widzę, rezonansują w ich życiach, jak cytują, jak się powołują, jak to niosą dalej, jak dokładają do tego coś swojego. To jest fajne.
No tak, Tomek, to jest fajne, tylko tak jak mówię, no yy, wiesz, to jest bardzo szlachetne, kiedy, kiedy mówisz tak, że to nie ma znaczenia, czy ile jest tak naprawdę tych osób, tylko jak one reagują. Natomiast jeżeli to nie jest twoja misja życiowa.
Nie, zdecydowanie nie.
No właśnie. A, a, a ja jakby robię to z innego punktu widzenia.
Tak.
Ja to, ja to robię po to, żeby jednak jak najwięcej osób do tego docierało. W związku z tym ty się możesz cieszyć, że nas ogląda, tak jak ostatni odcinek, dziewięćdziesiąt dziewięć osób, a dla mnie to to jest no, kropla w morzu.
Za parę tygodni z tych dziewięćdziesięciu paru się zrobi dwieście pięćdziesiąt i, i potem się zrobi jeszcze troszeczkę.
dwieście pięćdziesiąt. Różnie to bywa, różnie to bywa.
Tak. Ale to, ale to nie są dziesiątki tysięcy.
Natomiast nie, no ale to wiesz, ja już nawet nie, ja nie chcę, żeby były dziesiątki tysięcy, absolutnie. Ale byłoby mi to, to, to jest, to byłoby, to by świadczyło o tym, że to jest bardzo, e, tak, masowa produkcja i dla, do, dla masowego odbiorcy.
Masowe.
Ja tak nie chcę. No ale chciałabym, żeby było kilkaset. Zresztą wiesz, nawet jeżeli robię mm, z wizją jakiś podcast, no to jest y, więcej tych osób. Czyli widać, że na przykład samo YouTube y, często daje lepszy odbiór niż...
No to,
Y,
to miałem na myśli, że przez, mówiąc, że, że zmienił się rynek techniczny od tej strony.
tak, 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 tak. Także z tego, z tego powodu to właśnie tak niekoniecznie mam taką motywację do tego, bo nie widzę jakby tego odbioru, ale też no tak mam takie wrażenie, że już się trochę wyczerpała ta formuła.
No przede wszystkim, Iwonko, twój rozmówca, ja teraz Jestem innym rozmówcą, innym Tomkiem jestem niż byłem pięć lat temu.
Tak. Absolutnie. Absolutnie. I to też się zmienia formuła, dlatego że my teraz te tematy, które podejmujemy, bo początek był taki, że ty mi zadawałeś pytania, które były konkretne pytania, które dla ciebie były ważne, jak żyć, jak to robić i tak dalej.
Konkretne pytanie, jak coś naprawić.
A teraz to my szukamy takich tematów, żebyśmy sobie po prostu mogli na ten temat oboje porozmawiać.
I może to mniej interesuje naszych słuchaczy.
Bo ty już nie masz się czego uczyć. Nie, myślę, że słuchaczy to, to nawet interesuje, ale dla mnie to jest wtedy bardziej wymagające znalezienie tych tematów, szukanie tych tematów, prawda? Kiedyś to ja się tym właściwie w ogóle nie, nie, nie przejmowałam, bo, bo ty jakby miałeś, miałeś listę, tak, rzeczy, które chciałeś, żeby były.
Całą listę.
A tutaj właśnie tak, ten temat trzeba znaleźć, trzeba to, trzeba to zrobić, no a potem, tak jak mówię, ten efekt jest taki, jaki jest. Więc pytanie, czy nie lepiej te rzeczy zainwestować, ten, ten czas i tę no, energię. Zresztą ja w ogóle nie jestem zwolenniczką, mówię o tym i sama też tak żyję, robienia rzeczy, które już nie dają mi takiej radości.
Z obowiązku.
Tak, robienia tylko z obowiązku, więc to jest też, no, że tak powiem, przykład może nawet na, na spójność wewnętrzną, na to, jak, jak żyję. Ale zanim y, przejdziemy do tego, co, co, co dalej, co można zrobić z tą energią, to może sobie porozmawiajmy jeszcze chwilę, co nam to dało.
Porozmawiajmy bardzo chętnie.
Mhm.
Co nam to dało?
Co ci to dało, Tomek? Tak to...
A jak ci powiem, że mi to dało lepsze życie?
<laughs> No tak, no ja wiem, ale takie założenie, prawda?
Dosłownie. Dosłownie. Zobacz, jak to się, zobacz, jak to, jak to zadziałało.
Mhm.
W ogóle tak niemalże magicznie, bo zaczęliśmy pięć lat temu, pięć i pół, zaczęliśmy robić podcast pod tytułem Żyjmy Coraz Lepiej i na pewno w moim odczuciu, w moim życiu ja żyję lepiej.
Mhm. Mhm.
Czego więcej trzeba?
No to cudowne, bo to jest, ty jesteś takim e, potwierdzeniem tego, no bo ty się uczyłeś rozmawiając ze mną i miałeś tę wiedzę ode mnie. Osoby, które tego słuchały, miały tę wiedzę od nas, czyli gdyby chciały to zastosować, to jest szansa, że też to życie się stało lepsze.
Zapytajcie ludzi w moim życiu, zapytajcie mojej żony, zapytajcie moich, no w tej chwili pracowników, bo zobacz, to też cała historia była moja kupowania firmy i wchodzenia w rolę
Absolutnie. Lidera.
lidera.
Mhm.
I, i myślę, że jestem coś, z czego chyba nigdy mi przedtem przez gardło nie przeszło. Myślę, że jestem bardzo dobrym liderem.
Absolutnie. Pełna zgoda.
Więc yy, to mi dał podcast.
Mhm.
Rozmowy z tobą nagrywane, zastanawianie się, wymyślanie tematów. Yy, na pewno uspokoiłem się wewnętrznie.
Mhm.
Na pewno spadło mi ciśnienie krwi.
Proszę bardzo.
Yy, Czego więcej trzeba?
No, nie no, pięknie w ogóle, bardzo ci dziękuję, tak już niezależnie od tego, że za, za twój wkład i tak dalej, ale bardzo ci dziękuję za to, co, co teraz mówisz, bo wiesz, to jest, to jest...
Miód na serce?
Tak, miód na serce, ale wiesz co, nawet gdybym, tu jest właśnie ta taka dwoistość może mojego sposobu myślenia, bo z jednej strony bardzo mi zależy na tym, żeby sięgać do jak największej grupy osób, żeby tych osób było bardzo dużo, ale tak naprawdę to te poszczególne takie zdania, poszczególne, wiesz, wypowiedzi, czy takie świadectwa, że, że mnie to pomogło, że u mnie to moje życie jest lepsze i tak dalej, to w sumie chyba jest nawet cenniejsze niż te...
Myślę, że to jest niezwykle cenne, taka jedna osoba po kolei, bo zobacz, przez każdego z nas ty wpływasz na życie pośrednio, na życie całego środowiska wokół nich.
Tak. Innych osób. Tak, to prawda, to jest, to jest piękne.
Bo, bo oprócz tych, tych osób, o które ja świadomie jestem w stanie wymienić, to jestem przekonany, że jest całe inne grono, na które no w międzyczasie zacząłem swoją, swoją aktywność w klubie tym szybowcowym, spełniając marzenia jakieś, na co ty za bardzo nie miałaś wpływu, ale jestem przekonany, że to, jaką ja rolę odgrywam, nie tylko jako początkujący pilot tam, ale jaką ja rolę odgrywam w klubie starych, doświadczonych pilotów, facetów, którzy odnieśli różne sukcesy w swoim życiu, a jednocześnie są pilotami, a to jest inne podejście do życia w ogóle.
Mhm. Mhm.
I oni mnie wciągnęli w swoje grono, nie tylko zaakceptowali.
Mhm.
Jestem przekonany, że na to też miałaś wpływ.
No, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, jeśli tak jest, ale też wiesz, no na moich oczach zacząłeś te swoje, to swoje marzenie realizować.
Tak.
Na moich oczach się również zapisałeś tam, do tego wszystkiego zrobiłeś, nawiasem mówiąc, można Tomkowi pogratulować, bo właśnie wczoraj miał ostatni lot i będzie już miał egzamin i będzie mógł po prostu być pilotem.
Pilotem.
Czyli spełni to swoje marzenie, które, które miał od dziecka, także
Licencjonowanym pilotem. I właśnie mam łezki w oczach.
tak, no, gratulacje Tomek. A my tutaj y, myślę, jeśli o mnie chodzi, no bo właściwie to można byłoby powiedzieć, no co, no ja niby to wszystko wiem, więc właściwie co mnie to dało, ale mnie to również bardzo dużo dało.
Wiesz co, to troszeczkę chyba tak z twojej strony jest, może ci wkładam słowa w usta. Z jednej strony mieć świadomość, że ktoś nas kocha, a z drugiej strony dostać od tej osoby kwiaty bez okazji.
Okej. Okay.
I ty, ty może masz świadomość, że wpływasz na życie, wpływasz pozytywnie na życie wielu osób.
Ale spotkać się z takim przykładem, żeby, żeby nie używać słowa e, dowodem, ale z przykładem tego wpływu, to jest tak, jak się, jak się dostaje te kwiaty bez, bez okazji.
Mhm. No tak, tylko właśnie, tylko właśnie ja mam takie wrażenie, akurat tutaj to, to, to nie to chciałam powiedzieć, bo ja mam takie wrażenie, że ja mam właśnie za mało tych, tych, tych dowodów. Ja wiem, że, że, że zmieniłam życie wielu ludzi, bo ludzie piszą do mnie listy, piszą do mnie listy na, wiesz, takie osobiste, przez mail, piszą do mnie bardzo często w Messengerze. Natomiast wcale nie często robią to właśnie w taki sposób otwarty, taki publiczny, tak jak ja bym chciała, no na przykład na tym podcaście, żeby, żeby, żeby czy, czy w podcaście, czy na YouTube, żeby właśnie pisali o tym, żeby komentowali, żeby dawali wyraz temu, że to im pomaga żyć, prawda? To, to, to są te, te rzeczy.
A może sobie bardziej cenią, te osoby sobie bardziej cenią takie bezpośrednie podziękowanie tobie, czy komunikację z tobą, niż taką publiczną.
Ja wiem, ludzie tak czasami myślą, a, myślą, ale y, to, to jest... No to gdyby ktoś dostał nagrodę i nikt by o tym nie wiedział, to cieszyłby się tak samo, jak wtedy, kiedy, kiedy wie o tym ktoś, wiedzą o tym inni ludzie i wie o tym świat. Ja też mam swoje jakby ego, bo to nie jest tak, że, że, że ja jestem bez ego i w ogóle uważam, że ego jest potrzebne człowiekowi do życia. Medal złoty dany gdzieś ukradkiem, tak, wiesz, to jesteś najlepszy, to ty o tym wiesz, o tym, że jesteś najlepszy, ale nie mów nikomu.
Ale nie mów nikomu.
<laughs> No to trochę to nie jest to samo, prawda?
Tak.
Co wtedy, kiedy ktoś mówi głośno pewne rzeczy, a poza tym to wpływa na to, że inni ludzie wtedy ufają temu, a wiesz, a na takim YouTube na przykład to wpływa też po prostu na te algorytmy wszystkie.
A na pewno tak.
Im więcej jest tych komentarzy, im więcej jest tych lajków, im więcej jest subskrypcji, no to wtedy to po prostu lepiej, ma lepsze notowania i dociera do większej liczby osób. No ostatnio muszę powiedzieć, że, że naprawdę było mi przykro, bo napisałam, poprosiłam o to, że mam bardzo, bardzo blisko mi do tam dwóch tysięcy chyba, no nie pamiętam, tak, subskrypcji.
Subskrypcji?
W każdym razie potrzebowałam dwudziestu trzech subskrypcji. subskrypcji. I wiesz, jeszcze kiedyś to te dwadzieścia trzy subskrypcje to natychmiast dostawałam i gdzieś tam nawet więcej, a w tej chwili wyobraź sobie nie. Do dziś nie mam, mimo że prosiłam, to już było jakoś tam jakiś czas temu, do dziś nie mam tych subskrypcji. A wiadomo, że więcej osób słucha tego kanału, czy ogląda ten kanał, niż subskrybuje. Tak. Więc wiesz, to jest takie, sobie myślisz, wow, no proszę o to tysiące ludzi, których mam na Facebooku i których mam Na, na jednym i na drugiej stronie, żeby, żeby, żeby zrobić tę subskrypcję, no i jakoś nie ma chętnych. Więc wiesz, to są takie małe...
Słyszę jakiś niedosyt, a, a ja mam, ja mam uczucie spełnienia, wiesz, po tych, tych.
No ale właśnie ty masz, dlatego że ty, twoja rola była zupełnie jakby inna i z innego powodu to robiłeś.
No, zdecydowanie.
Ja natomiast y, to nie jest tak, że ja, bo, bo ja chciałam powiedzieć, co ja, co, co, co ja zyskałam, co ja dostałam dzięki temu, tylko właśnie ponieważ zacząłeś mówić o tych kwiatach, to poszliśmy w tę stronę, ale ja na przykład dzięki tym podcastom y, myślę, że jeszcze bardziej uporządkowałam sobie cały szereg rzeczy. Bo raz, że wiesz, te twoje pytania, te twoje inteligentne odpowiedzi, te twoje takie, wiesz, no inteligentne również pytania, one mnie, no, ukierunkowywały w jakiś sposób, żeby powiedzieć, no właśnie, a jak ta koncepcja ma się do tego, a jak to się ma do tego, a jak to się ma tu, jak tu zastosować, jak tam zastosować. Czyli wiesz, dzięki temu takie to się stało we mnie jeszcze bardziej funkcjonalne jakby. Tak jeszcze, jeszcze bardziej um, zrozumiałam funkcjonalność i skuteczność tego. No ja sama to, to, to sobie to z tym żyję na co dzień, ale dzięki temu właśnie mogłam potem gdzieś dalej, czy na blogu, czy w jakichś innych sytuacjach, w, kons- w czasie konsultacji, mogłam to też wykorzystywać. Także ja też się rozwinęłam przez to w zakresie no, tego tematu, którym się zajmuję. To nie jest tak, że tu wiesz, nic się nie zadziało.
Jeżeli to byłby ciekawy temat do rozmowy.
No to właśnie żeśmy porozmawiali. <laughs>
Rozwój nauczyciela.
Mhm.
Wpływ, wpływ ucznia na, ucznia na rozwój nauczyciela.
Wpływ ucznia na rozwój nauczyciela. No super. Nawet taką książkę, to nie tylko do rozmów, ale w ogóle mogłaby powstać taka książka, taka praca dla, dla nauczycieli. I to wiesz, też zależy właśnie, jacy ty, ty jesteś fantastycznym uczniem, bo takie obserwowanie tego twojego rozwoju przez ten czas i tego, jak ty, jak ty wzrastasz, jak ty nie przerastasz w różnych miejscach i tak dalej, no to było, to było niesamowite. Bo ty byłeś też dla mnie takim przykładem, tak, ty byłeś dla mnie też takim przykładem, jak to działa wszystko, tak?
Jest i będzie.
Jak gdyby ktoś tak prześledził nasze rozmowy na początku, a zobaczył, co to jest teraz, to to jest po prostu coś niesamowitego.
Jest różnica, nie?
Ach, absolutnie. I to jest, wiesz, i to jest też wielka moja nagroda. Tych ludzi innych, którzy słuchają, nie słyszę.
No bo nie przychodzą do ciebie do domu raz na parę tygodni i...
Tak. A ty, a, a ciebie słyszę, obserwuję, widzę. I to jest, to jest wielka nagroda. Mam nadzieję, że może tutaj pod tym naszym odcinkiem no, napiszą nam co, coś więcej nasi słuchacze na ten temat, co im to ewentualnie dało.
A może za parę tygodni gdzieś tam napiszą, co się stało, że nie ma następnego odcinka.
I to jest właśnie to, to jest właśnie to, co, co pokazuje, no, no, niekoniecznie to, co chciałoby się zobaczyć. A, bo to znaczy, że nie słuchali tego.
Ale znaczy, te za, po, by znaczyło, że komuś zabrakło. To też jest fajne, ale nie chciałbym mówić, że to jest zupełnie ostatni.
No tak. To jest fajne. Nie chciałabym, żeby, żeby zabrakło komuś. Ja nie mam takich, nie jestem taka, wiesz, żeby tak życzyć im, żeby im zabrakło.
A widzisz, a
Ja bym raczej chciała się dowiedzieć, co im to dało, niż im zabrakło. Ale wiesz co? Coś, coś chciałeś powiedzieć?
chciałem powiedzieć, że, że nie chciałbym tego nazywać ostatnim odcinkiem.
A nie, no właśnie, bo co dalej? Bo, bo przecież my, my mamy ciągle jakieś tam energię, jakieś pomysły, no i ty też to dostaniesz przestrzeń.
Na pewno, jeżeli, jeżeli, jeżeli nie będziemy regularnie nagrywać kolejnych rozmów, zdziwiłbym się bardzo, jeżeli wreszcie mojego życia nie pojawi się jakiś inny projekt związany z dźwiękiem.
Nie no, niech się pojawi, bo to wiesz, szkoda twojego głosu, szkoda twojej inteligencji, szkoda twoich umiejętności związanych z tym dźwiękiem.
Bo to jest takim rzemiosłem, rzemiosłem i, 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 i jestem.
Tak. Więc trzymam kciuki, żeby się pojawił.
I myślę, że to będzie jakiś projekt, w którym słuchanie, ja jako słuchacz, czy taka osoba biorąca udział w rozmowie będzie też elementem.
Mhm.
Zobaczymy. To może być zupełnie... Chyba nie ma podcastu o szybownictwie po polsku.
Wow. Ja nie widzę tego tematu na podcast. To trzeba obejrzeć,
To trzeba, to trzeba lecieć i trzeba prze, to trzeba poczuć w pupie, jak ciągnie się w górę.
oglądać. Tak. Nie wydaje mi się, żeby to było możliwe zrobienia podcastu. Podcasty są raczej bardziej do zrobienia tam, gdzie, gdzie wartością jest słowo.
Tak. Tak, a, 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 a
Słowo i myśl. A tu jest przeżycie, emocja. Tak myślę. W życiu nie, nie latałam i nie będę latała, ale... ale, ale...
ze zdecydowaniem dużym tutaj.
Tak, tak, tak.
Więc, więc tak. Może będą pytania od słuchaczek, które nas zaproszą do kolejnych rozmów.
To znaczy tak, jeśli, jeśli będą takie pytania, ja tutaj jednak powiem słuchaczy również, no, nie, nie przejmujcie się panowie, jak będą pytania od panów, to <laughs> też będziemy ewentualnie robić podcast.
Bardzo chętnie. Tak, potwierdzam, tak.
Nie wiem, albo pozbieramy te pytania i porozmawiamy, albo w jakiś inny sposób do tego podejdziemy, ale wtedy od czasu do czasu właśnie zrobimy taki podcast i pra- najprawdopodobniej wtedy jakiś taki już z wizją, żebyśmy sobie siedzieli, rozmawiali, żeby to...
Zobaczymy, jak to. A może pozbieramy pytania i zrobimy jakiś cykl na, na dookoła jakiegoś określonego tematu. Zobaczymy, jak to będzie.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak to się będzie rozwijało w tym.
Pięć lat temu nie umawialiśmy się na tysiącu, tak,
Na nic. Tak, na tysiąc odcinków, w żadnym wypadku. <laughs> Ponad tysiąc. No, jeśli o mnie chodzi, to ja jednak ten czas przeznaczę nie na y, jakieś nowe podcasty, tylko na, będę po prostu się upewniać, że zawsze będzie w czwartek jakiś mój, mój, mój materiał na YouTube.
materiał na YouTube.
Będę częściej robić takie spotkania na żywo również. No i chcę zrobić um, newsletter.
Hmm.
Wreszcie.
Bardzo chętnie ci w tym pomogę.
Bardzo dziękuję. Jeśli tylko, jeśli tylko będę, będę właśnie miała coś takiego, co może mi pomóc, to bardzo proszę. Bo myślę, że to jest wartościowa rzecz, bo tam też można dawać cały szereg różnych fajnych rzeczy dla, dla, dla ludzi, a poza tym można nawet dawać linki nawet do tych starych podcastów, żeby ktoś sobie przypomniał, czy to jakichś takich starych audycji.
Tak.
Można po prostu z tego newslettera zrobić tak na przykład na taki miesiąc dla kogoś całkiem fajną wysyłeczkę różnych wartościowych rzeczy do, do zrobienia. Także to jest na pewno to, czym się zajmę. Zresztą w ogóle, gdyby ktoś był chętny do takiego newslettera, to od razu proszę, żeby się do mnie odzywać na info małpka majewska myślnik opielka kropka p l. Ten adres zresztą jest tutaj w opisie, bo i podawać swój adres mailowy, bo to jest bardzo ważne, bo ja zbieram po prostu teraz adresy tych osób, które chciałyby ewentualnie taki biuletyn otrzymywać ode mnie. Także na pewno tym się zajmę.
No to będziemy czekali na twoje zajęcie.
Będzie tak, będzie coś, coś, coś nowego, no bo tak, trzeba robić różnego rodzaju inne rzeczy. To co, Tomeczku kochany, to bardzo ci dziękuję za te pięć lat z groszami, za twój wkład, za to, że, że też no, przeżyłam taką ciekawą formułę spotkania z odbiorcami, z tobą jako odbiorcą i z tymi innymi, które tego słuchają. Na pewno nie zrobiłabym tego nigdy bez ciebie, a to, że byłeś obecny tutaj w tych podcastach, to, to jeszcze dodatkowo w ogóle byłeś obecny w moim życiu w różnych takich aspektach technicznych, gdzie potrzebowałam pomocy, także bardzo, bardzo ci dziękuję.
I ja ci dziękuję za lepsze życie.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję ci za odcinek nagrany w kawiarni w Warszawie.
O, tak.
I wszystko inne związane z tym.
Mhm.
I dziękuję ci bardzo serdecznie za osoby, które poznałem przez ciebie, dzięki tobie.
Mm. No tak, to też prawda, że, że wiele fantastycznych osób tu się przewinęło dzięki temu.
I, i, i jestem przekonany, że pozostaniemy w kontakcie w taki czy inny sposób.
Mhm.
Jeżeli ktoś ma ochotę wyciągnąć do mnie rękę i wciągnąć w jakiś inny projekt, kto wie.
Mhm.
Kto wie.
No właśnie.
Może, może, może będę za, zaangażowany w podcast o, o wymyślaniu i szyciu ubrań dla kobiet.
No serio?
Teraz mi to przyszło do głowy.
Okej.
Nigdy nie wiadomo. Nigdy nie wiadomo, w którym nas stronę wiatr naszego życia pociągnie. Sześć lat temu, sześć lat temu bym nigdy nie pomyślał, że będę robił, współtworzył podcast związany z psychologią. Był to temat dla mnie, który wydawał mi się dużo poza zakresem moich możliwości.
Mhm. No bardzo jesteś otwarty, trzeba powiedzieć, bo ja nie mam takiej otwartości. <laughs> Ja takie różne właśnie.
No to co?
To dziękujemy ślicznie i tak, do, do usłyszenia.
Do usłyszenia. Do usłyszenia. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się nasza audycja, daj jakiś znak nam i światu. Daj lajka, zrób subskrypcję, napisz komentarz, powiedz o nas innym. Z góry dziękujemy. Razem możemy więcej. Do usłyszenia.